Cześć, witam Was serdecznie. Korzystam z małej przerwy po suto zastawionym śniadaniu. Dzisiaj akurat mam tradycyjną, wziąłem, jakby mi się zachciało, wiecie, gdyby człowieka wróciły do niego stare, stare ciągotki, ale tu jest mineralna tylko do przepicia brązowej dobrej kawy. Ja piję brązową teraz ze śmietaną. Okazało się, że mój pewien defekt chyba minął. Nie wiem, czy bezpowrotnie, czy na jakiś czas. W każdym razie od ponad tygodnia piję śmietanę, tą 30. I wszystko wskazuje na to, że coś się w organizmie pozytywnego zaczęło dziać. Zacząłem tolerować białko krowie. No i bardzo dobrze. Wgrywam w międzyczasie nagrania z wczorajszego dnia Tomasza Jakiela. Tych nagrań, tych części będzie 12. Z tym, że 11 i 12 nagranie, chciałem Wam powiedzieć, będzie nagraniem dosyć drastycznym. Będę musiał tam w jakiś sposób zdeklarować do YouTube'a, że będzie to o śmierci, o zabijaniu zwierząt. Więc nie wiem, jak ja to zrobię, ale spróbuję to opisać, żeby osoby o słabych nerwach, żeby po prostu się nie stresowały, szczególnie wegetarianie czy tam. No w każdym razie trzeba na to będzie zwrócić uwagę. To będzie nagranie numer 11 i numer 12, bo będzie to o uboju nie rytualnym, tylko pastwiskowym, żebyście tam nie mylili. Wprawdzie jest to sposób śmierci zwierzęcia najbardziej, jeśli tak można powiedzieć w ogóle o śmierci, sposób humanitarny. Humanitarny, czyli od humanus to od człowieka, ale to jest ludzkie zabicie zwierzęcia, nie? No, można by może tak w ten sposób. A w sumie posłuchacie, to zobaczycie sami, jak to wygląda. Są sposoby, żeby to biedne zwierzę, żeby skrócić mu do minimum czas cierpienia, nawet do takiego momentu, że do takiej fazy umierania tego zwierzęcia, gdzie to zwierzę nawet nie poczuje, że już jest na tym drugim, po tej drugiej lepszej stronie tego jego życia. Jeśli byłoby tak, że te zwierzęta po swojej śmierci, może nawet co niektóre, również tak jak my, tak jak te nasze ludzkie dusze są wybierane tam gdzieś w zaświatach, segregowane, tasowane, gdzie są oceniane w jakiś sposób i niektóre mają szansę na poprawienie się i powrót do, czyli włożenie ich ponownie w zalążek nowego życia biologicznego ciała, no to może z tymi zwierzętami jest podobnie, że te zwierzęta, które ojciec mówił na rozmowach o przebóstwianiu, że zwierzę nie ma duszy, ale może zostać przebóstwione. I mówił to mnie osobiście dwukrotnie. Może zostać przebóstwione. A ja będąc taką ciapą, fujarą taką, żeby zapytać, powinienem zapytać, a co znaczy przebóstwiony?
Czyli no teraz mniej więcej już, mniej więcej wiem, o co chodzi. No przecież to jest w samej nazwie. Przebóstwiony, czyli w stronę boskości, czyli to, co się dzieje z nami, czyli w stronę ludzkiego bytu skierowane. To jest przebóstwienie. Natomiast mogą zostać przebóstwione, ja już nie zapytałem przez kogo, jak. No pewnie przez tych selekcjonerów, przez te istoty, których technologia, których zdolności kreacyjne wyprzedzają nas, tak że nie jesteśmy w stanie tego w ogóle ogarnąć, zrozumieć. Na razie przynajmniej. Nie? Oni robią wszystko, żebyśmy się stali podobnymi, byśmy... A, to już temat na razie zostawiam. Mam tutaj przed sobą fragmencik z książki pana doktora, z tej nieosiągalnej książki. Ale już wam tyle naczytałem się z tych wszystkich książek, z tych fragment. Dobra, no to... Ale trzeba, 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 bo to są bardzo ważne rzeczy i powolutku trzeba to wszystko czytać. Bo zawsze staje się, zawsze gdzieś tam po drugiej stronie jest jedna, dwie, czy trzy, czy cztery, czy może więcej osób, które są nowe i które może w jakiś sposób zaintrygują się tematyką najlepszego dla człowieka odżywiania i jakie to daje konsekwencje w późniejszym życiu. Znaczy w późniejszym, w bieżącym jego życiu, bo przecież to się zmienia w trybie natychmiastowym wręcz. Ponieważ to bogowie stworzyli człowieka, tylko oni mogli przekazać mu prawidłową instrukcję jego obsługi, czyli instrukcję obsługi człowieka. I taką instrukcję ludzie otrzymali. Więc nie zostaliśmy, z tego wniosek jest taki, że nie zostaliśmy stworzeni, radźcie sobie sami, tak jak ci, którzy zostawali zesłani na Syberię czy w jakieś inne kazamaty i bujajcie się. Nawet nie zostawili im łopaty, onucy czy czegokolwiek. Zostawili ich tak, jak stali na tym polu. I radźcie sobie. Bogowie, stwarzając ludzi, nie zostawili ich samopas. Dostali instrukcję obsługi własnych organizmów. Historia pisana ludzkości to historia zapomnienia. To historia, gdzie ludzie zapomnieli o tym, że w ogóle im taka instrukcja była przekazana. Próbuje się ludziom od pokoleń, od zarania dziejów, od zalania dziejów, tak trzeba było to powiedzieć, od zalania, czyli od potopu, przekazywać, że to bogowie skrzywdzili ludzi, że Bóg skrzywdził ludzi, nie dając nic w zamian, zostawiając nas tutaj na pastwę lwów, tygrysów i żarłocznych innych stworzeń, chitaurów, gadów wszelkiego typu. A tak nie jest, tak nie jest.
Dostaliśmy instrukcję. Instrukcja była utrzymywana, była stosowana przed potopem, po potopie również przez niektórych wyjątkowych, którzy wiedzieli, co się święci, wiedzieli, jak się w tym wszystkim nowym świecie, w nowym rozdaniu ustawić i tak się ustawili. Zagarnęli, co mogli zagarnąć, przywłaszczyli sobie, co mogli sobie przywłaszczyć i z sympatycznego fotela obecnie co pewien czas ingerują. Tak jak posłuchacie Tomasza Jakiela w tych nagraniach, które wam teraz będę wgrywał, wgrywa się teraz, które nagranie. Mam bardzo wolny transfer, więc będzie to troszeczkę szło. Niestety nie dam rady tego wszystkiego tutaj nagle wgrać. Telefon tutaj praktycznie u mnie, gdzie jestem, prawie nie odbiera. No ale to jest właśnie ten plus, gdzie człowiek ma troszkę spokoju, takiego oderwania od tej codzienności. Jak teraz będziecie oglądać te wystąpienia, to wystąpienie Tomka Jakiela, to zrozumiecie, jak ludzie potrafią ustawić stado zwierząt, aby one samo kontrolowały się, samo pasły się, samo się rozmnażały, gdzie ingerencja tego hodowcy, tego pasterza, tego dobrego pasterza, który dobrze pasie to swoje stado, wyprowadza go na te zielone pastwiska i stado się pasie. Zrobił mu zasieki elektryczne, aby żaden dziki zwierz tam się nie zbliżył. I to stado w sposób bardzo inteligentny jest bez nadzoru praktycznie. Ono jest puszczone wręcz samopas. Nie wymaga to nakładu energetycznego. Po to, no po co? No po to, aby uzyskać najlepsze mięso. Jak najmniejszym kosztem, jak najmniejszym nakładem finansowym, aby efektywność tego stada była najlepsza. I to samo zrobiono z nami. To samo zrobiono z nami. Jeżeli nasze ludzkie stado za bardzo się rozwija, rozszerza, rozmnaża czy namnaża, następuje delikatna albo mniej delikatna redukcja, bardziej albo mniej humanitarna. I oczywiście ta redukcja nie następuje przez nich. Po co oni się w to mają mieszać? Oni tylko tak spowodują, uruchomią takie procedury, które znają od setek tysięcy lat, że my sami się pozagryzamy, pozatruwamy, pozabijamy, pomordujemy i zredukujemy się do takiej ilości, jaka jest potrzebna dla nich, tam potrzebna. Co oni z tego mają, zadaje się pytanie. To jest bardzo zasadne pytanie. Po jaką cholerę, po co oni nas tam tutaj utrzymują? Może dlatego, że nam tylko pozwalają humanitarnie, bo są tacy sami jak my. Udają zmiennokształtnych, udają Chitauri, udają gości z kosmosu, którzy tutaj przylatują. No, Trudno, żeby się nam pokazywali tak jak ci sami bogowie, jak ich stworzyli. Bo zobaczylibyśmy, że są tacy sami jak my, że mają dwie ręce, dwie nogi, jedną głowę, jeden tułów. Nie mają żadnych ogonów. To jesteśmy my. My z przeszłości, tacy sami. Tacy sami. A to, że straszą i odstawiają nam tutaj teatry, no to tak ma być, tak ma być. My mamy nie wiedzieć, że ktoś przeżył katastrofę, przejął technologię, tą technologię dalej ma, dalej ją rozwija, od czasu do czasu ją stosuje, a technologia ta jest tak zaawansowana, że nasze filmy science fiction pokazują tylko maleńki fragmencik tego, czym oni dysponują. Oni nie pozwolą sobie na pokazanie prawdziwej mocy i potęgi tego, co mają. Ale z jakiegoś powodu przyspieszono nasz rozwój technologiczny. Te 150 lat temu, od czasów Wielkiej Pary, z jakiegoś powodu jest im to potrzebne. Być może, ja tak podejrzewam, bo to jest moje gdybanie, podejrzewam i nie jest to może bezpodstawne podejrzenie. Zresztą nie tylko ja. Nie tylko ja. Ja znalazłem u pana doktora podobne podejrzenie, z tym, że u pana doktora to chyba nawet nie było podejrzenie, pan doktor to po prostu wiedział, że zbliża się znów ten kataklizm, który miał miejsce bardzo dawno temu, który został przez nich wykorzystany. I teraz ta ich technologia, którą dysponują, wydawałoby się, mnie by się wydawało, że powinna dysponować taką mocą i potęgą, żeby bez problemu przed tym czymś zewnętrznym mogła się bez problemu ochronić. Ale może jest tak, że z jakiegoś powodu czegoś jeszcze brakuje. Może jakąś jeszcze maszynerię trzeba wykopać, może jakieś surowce trzeba jeszcze pozyskać, żeby coś uzbroić, dozbroić, żeby coś, co zbliża się z zewnątrz do tego naszego terrarium, do tego pojazdu, w którym mkniemy przez przestrzeń kosmiczną. Bo coraz bardziej skłaniam się do tego, że jesteśmy w wielkiej, ogromnej kapsule, która mknie przez przestrzeń kosmiczną, otoczonej kapsułami ochronnymi, które nazywamy planetami. To są, tak myślę, że są to obiekty specjalnego przeznaczenia, towarzyszące głównej kapsule z życiem. Myślę, że cały ten zestaw obiektów mknie w jakimś tam kierunku. Być może to mknięcie jest po to, aby wytworzyć to, co nazywamy naszym przyciąganiem, tą naszą grawitacją, żeby to w miarę wyglądało. Może tak być. Ale wiecie, to są gdybania, moje sobie takie tam dywagacje.
Przyspieszenie to technologiczne, które trwa od 150 lat, jest uszlachetniane, jest dodawane do nas, do tego rozwoju technologicznego dodawane są specjalne gadżety, niby z kosmosu, niby od kosmitów, tak jak na przykład w formie diody LED, która tak się upowszechniła, żeby teraz mogła świecić niemal w każdym domostwie. Super mikroprocesory, gdzie ich struktura jest tak dziwna, że nie bardzo sami używając tego, nie bardzo rozumiemy, jak to nawet działa do samego końca. Kiedyś, gdy był ten system zero-jedynkowy, gdy potem te pierwsze nakładki, które w oprogramowaniu wchodziły, no to teraz wcale nie jest to takie pewne, że to działa w ten sam sposób. Może tak, a może nie. Pamiętam, jak procesory 486, 586, te Pentium, już mówiono, że to już jest tak maleńkie, te wszystkie elementy składowe tych procesorów, że to są już poszczególne atomy. Już nie da się tego bardziej upchnąć w tym procesorze, żeby ta skala integracji była jeszcze, jeszcze większa. Minęło 20 lat i co? I dało się. I dało się upchnąć jeszcze bardziej. No więc o co tutaj chodzi, nie? Jak to funkcjonuje? Skąd jest ta technologia? Po jakiego grzyba nam ta technologia? Jest jeszcze jeden pomysł taki, że ta technologia jest potrzebna nie tyle jeszcze, żeby to zagrożenie, które może być w postaci jakiegoś tam gradobicia zewnętrznego, czyli tam meteorytobicia, jakby ktoś mógł nawet powiedzieć, ale może chodzi to tutaj o jeszcze inne zagrożenie, mianowicie zagrożenie zewnętrzne zupełnie innej natury. Może chodzi o to, że żeby przeciwstawić się temu dziwnemu, innemu zagrożeniu, musimy jako ludzkość sprzęgnąć nasze umysły. Musimy je połączyć z sobą, scalić w jeden wielki globalny umysł, ludzki globalny umysł. I może po to to idzie, żeby te transpondery, które są w planie do zainstalowania do naszych czerepów, aby one się połączyły w jedną sieć neurotyczną, abyśmy mogli wypluć coś na tyle mocnego, co przeciwstawi się jakiemuś zagrożeniu, które się tutaj do nas zbliża. Może po to jest ten cały przekazanie tej technologii, która jest. Tylko stopniowe przekazanie, żebyśmy się mogli z tym oswoić, żebyśmy mogli w sposób spokojny przyjąć każdy do swojego mózgu odpowiednią antenę, odpowiedni transponder, który połączy z drugim człowiekiem, z trzecim, z czwartym, aby powstał ten super umysł, który będzie mógł przeciwstawić się czemuś. Bo nie jest to potrzebne w żaden sposób na pewno do zarządzania stadem ludzkim.
To nie tędy droga, to nie tak. Stadami ludzkimi już zarządzano 300, 500, 1000, 2000 lat w sposób doskonały. Wszystkie te techniki są opanowane, to są sprawy bardzo proste i skuteczne, więc nie ma potrzeby wdrażania supertechnologii obecnie, żebyśmy mogli komunikować się myślą między sobą, abyśmy mogli wymieniać się informacją, abyśmy mogli łączyć to nasze złoto pod czerepem z sobą. Tu pomysł jest, tu jakiś cel jest zupełnie inny. Nie daje się zabawek małpie bez powodu. Nie daje się brzytwy małpie bez powodu. A nie jest na pewno powodem, żeby dać nam małpom brzytwę po to, żebyśmy się tą brzytwą po prostu pochlastali. Bo mogliby to zrobić w sposób łatwiejszy, nie trzeba dawać naprawdę super technologii, żebyśmy się wszyscy razem tutaj pozabijali. Mogło to nastąpić w latach 60., 50., gdy jeszcze ta fuzja termojądrowa zaistniała, gdy to wszystko zaczęło wybuchać, a potem zobaczcie, co się stało. Nagle zastopowano wybuchy i te wszystkie nuklearne próby. Z jakiegoś powodu nie wolno użyć żadnemu krajowi broni tej na guzik, nie? Możecie się tłuc czołgami, samolotami, tą konwencjonalną śmiercią, natomiast to, co sieje zniszczenie globalne, tego wam zrobić nie wolno. No bo wiedzą, że lecąc na wielkim kosmicznym obiekcie, na wielkim statku kosmicznym, jakakolwiek próba czegoś większego na większą skalę może spowodować katastrofę, powiedzieć by można było globalną, o ile to jest globnie, katastrofę tego obiektu, w którym wszyscy lecimy, tego terrarium. Mógłbym tu jeszcze zacząć wam mówić o wielu ciekawych innych rzeczach, ale może powoli, odważę się powoli tutaj troszkę wam pewne sprawy naświetlić. Jak przystało na kanał Szurowski, kanał artystyczny, odlotowy, to w żaden sposób mnie to nie deprecjonuje. Co jeszcze? 17. No to wystarczy. Tyle czasu to jest tak przewidziane, że mogę się spokojnie wygadać. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Ja szykuję się tutaj do następnego... O, wgrało się? Tak, prawie się wgrało. Będziecie mieli zaraz następny wykład, następną część wykładu Tomasza Jakiela. Przysłuchajcie się raz jeszcze dokładnie od strony, jak Tomasz zarządza swoimi stadami. Zobaczcie, jakie to jest proste, tylko trzeba wpaść na pewien pomysł i skutecznie to realizować. Miłego dnia dla Was wszystkich. Cześć.